Prorok velik usta među
Wielki prorok powstał między nami i Bóg nawiedził lud swój.
Gospodin
Pan z wami.
Čitanje svetog
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Dođe k Isusu neki
Pewnego dnia przyszedł do Jezusa trędowaty i upadłszy na kolana, prosił Go: jeśli zechcesz, możesz mnie oczyścić. A Jezus, zdjęty litością, wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Zaraz trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił, mówiąc mu: bacz, abyś nikomu nic nie mówił, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przepisał Mojżesz, na świadectwo dla nich. Lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło. Także Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach pustynnych, a ludzie zewsząd schodzili się do Niego.
Riječ je
Oto słowo Pańskie.
Braćo i sestre,
Bracia i siostry,
evanđelje koje smo čuli donosi nam jedan
Ewangelia, którą słyszeliśmy, przynosi nam jedno sprawozdanie dotyczące spotkania Jezusa i trędowatego.
U Isusovo vrijeme guba je bila neizlječiva.
W czasach Jezusa trąd był chorobą nieuleczalną. Umierało się na tą chorobę i jeszcze była chorobą zakaźną. Jeżeli dotknęło się trędowatego, to stawałeś się trędowatym.
I po židovskom Zakonu svaki onaj koji je imao gubu bio je protjeran iz grada, iz naseljena mjesta i gubavci
I według prawa żydowskiego każdy ten, kto miał trąd, był wypędzony z miasta, z miejsca, w którym przebywał.
nisu smjeli živjeti sa ostalim svijetom, nego su živjeli u nekim ograđenim prostorima, pećinama, dolinama.
Trędowaci nie mogli żyć z pozostałym światem, lecz musieli mieszkać w jakichś ogrodzonych miejscach, jakichś dolinach czy jaskiniach.
I onda je njihova rodbina donosila im hranu, ostavi na neki kamen tako da se ne zaraze i tako su oni živjeli.
Rodzina przynosiła im pokarm, zostawiali gdzieś na jakimś kamieniu, żeby nie zakazić się, i w ten sposób oni żyli.
Ako bi gubavci morali negdje ići u drugo mjesto, morali su biti omotani plašama, zavojima, samo bi oči virile i gornja usna.
Jeżeli trędowaci musieliby iść do innego miejsca, to musieli być pozawijani płótnami, widać było tylko oczy.
Morali su nositi zvono da zvone, da ljudi znaju da su gubavi.
Musieli mieć przy sobie dzwoneczek, którym dzwonili, żeby wszyscy wiedzieli, że są trędowaci.
Ili ako nisu imali zvono, kako stoji u prvom čitanju večeras, morali su vikati nečistan, gubav sam.
Chociaż tu w pierwszym czytaniu dzisiejszym nie jest napisane, że mieli ten dzwoneczek, ale musieli oni krzyczeć: nieczysty, nieczysty.
Uza sve ovo što sam rekao,
I do tego wszystkiego, co powiedziałem, trzeba powiedzieć, dołączyć jeszcze, że
gubavci smatrani kao jedna vrsta prokletstva, gnjeva, Božjega.
trędowaty był uważany jako pewnego rodzaju przekleństwo, Boży gniew.
Dakle, oni su bili živi, ali su zapravo bili
Oni byli żywi, ale właściwie byli martwi, byli odrzuceni przez wszystkich.
svakoga. Također, ako bi se na čovjekovom tijelu pojavio lišaj i znamje tako nešto, to je se također smatralo gubom i onda bi se događalo, jeli, da neko i ozdravi od tog lišaja, to nije bila jedna
I również, jeżeli na ciele człowieka pojawił się jakieś znamie, liszaj, to uważano również za trąd. Zdawało się, że wydarzało się również to, że niektórzy zostali uzdrowieni z tego.
svećenicima, donijeti žrtvu.
Musieli się później pokazać kapłanowi, złożyć ofiarę, ale takich było niewielu.
Čuli smo ovdje u Evanđelju
W Ewangelii słyszeliśmy, że pewien trędowaty, który znalazł się na dnie, łamie prawo żydowskie, podchodzi do Jezusa i mówi: Jezu, jeżeli zechcesz, to możesz mnie oczyścić.
jedan gubavac koji je doživio dno dna, krši židovski zakon i pristupa Isusu govoreći: Isuse, ako hoćeš, ozdraviti. Možeš me zapravo oživjeti.
Właściwie możesz mnie wskrzesić.
Taj prizor je jako bolan, potresan, jer pred Isusom je čovjek koji je doživio, koji živi dno ljudske bijede.
Ten obraz jest bardzo bolesny, wstrząsający, bo przed Jezusem jest człowiek, który żyje na dnie ludzkiej biedy i on skromnie klęczy przed Jezusem i prosi Go.
I on skromno kleče pred Isusom i moli. Očito u tom Trpljenju čovjek je naučio biti duboko ponizan.
W tym cierpieniu człowiek nauczył się być głęboko pokornym.
Patnja i trpljenje, to su zapravo najveća škola za čovjeka.
Cierpienie to jest największą szkołą dla człowieka.
Nigdje drugdje kao u patnji ljudi ne može čovjek bolje duhovno sazreti.
Nigdzie indziej, jak w cierpieniu ludzi, człowiek nie może lepiej dojrzeć w sposób duchowy.
To je zapravo tajna trpljenja križa.
To właściwie jest tajemnicą cierpienia, tajemnicą krzyża.
Usuđujem se reći da mnogi ljudi tek kada obole ozdrave.
Decyduję się powiedzieć również, że wiele osób dopiero wtedy, gdy się rozchorują, zostają uzdrowieni.
Isus govori. Tek kada obole, ozdrave.
Tak, dopiero gdy się rozchorują, są uzdrowieni.
Tek tada se otvori taj jedan zid, sruši se zid oholosti, sebičnosti i otvore se vrata prema Bogu.
Dopiero wtedy otwiera się ta jedna ściana, burzy się ściana, mur pychy, egoizmu i otwierają się bramy do nieba, do Boga.
Tek tada imaju čežnju, želju za Bogom. I kada imaš čežnju, vapaj za Bogom, zapravo to vodi putu ozdravljenja.
Otwiera się pragnienie Boga i gdy pragniesz Boga, wołasz Go, to to prowadzi do drogi uzdrowienia.
Isus je znao što ovaj čovjek nosi u srcu i kako se osjeća.
Jezus wiedział, co ten człowiek nosi w swoim sercu i jak się czuje.
Zato je Isus na neki način ganut tolikom poniznošću i vjerom ovoga čovjeka.
Dlatego Jezus został dotknięty tą pokorą, zdjęty litością wobec tego człowieka.
Zanimljivo je, ovaj čovjek ne navaljuje, ne inzistira, nego kaže ako hoćeš, možeš ozdraviti, ako ne, jel, to je moć.
Interesującym jest, iż ten człowiek nie nalega, nie jest nachalny, lecz mówi: jeśli zechcesz, możesz mnie oczyścić, jeżeli nie.
Opet ti hvala. Bez obzira.
Więc jednak dziękuję Tobie bez względu na wszystko.
Isus ga dodiruje i govori mu, hoću čisti i
A Jezus dotyka go i mówi: chcę, bądź oczyszczony, i uzdrawia go.
Šta nam govori ovaj postupak Isusa, ovaj susret?
Co mówi nam, o czym mówi nam to spotkanie Jezusa?
Govori nam zapravo da je Isus jednak
Mówi nam to, iż Jezus jest jednakowy wobec wszystkich.
prema svima. Svaki čovjek je stvorenje. Svaki čovjek je dijete Božje.
Każdy człowiek jest stworzeniem. Każdy człowiek jest dzieckiem Bożym, obrazem Bożym.
Slika Božja. U svakom čovjeku krije se Bog.
W każdym człowieku ukryty jest Bóg.
Čista dobra. Bio netko zdrav ili bolestan, u fizičkom smislu, to Isusu ništa ne predstavlja.
Kiełki dobra, czy zdrowy, czy chory w sensie fizycznym. Jezusowi to niczego, dla Jezusa to niczego nie zmienia.
Za Isusa je mnogo važnije unutarnje stanje čovjeka.
Dla Jezusa ważniejsze jest wnętrze człowieka.
Unutarnje stanje.
Jaki jest wewnętrzny stan człowieka.
Osjećati se, biti spreman. Moje srce treba postati plodna njiva.
Być gotowym. Moje serce ma stać się glebą, ziemią płodną.
Ja želim ja želim žeđati, biti gladan Boga.
Chcę pragnąć Boga.
Važna je dakle ta Trina, duša, srce čovjekovo.
Ważna jest dusza, serce, wnętrze człowieka.
Da Isus nije u tom fizičkom smislu ozdravio ovoga gubavoga čovjeka, Isus je zapravo njega ozdravio u duhovnom smislu.
Gdyby Jezus w tym sensie fizycznym nie uzdrowił tego trędowatego człowieka, On uzdrowił go w sensie duchowym.
Jer mu je Isus pristupio kao svom bratu.
Dlatego, że Jezus
Pristupio mu kao čovjeku.
przystępuje do niego jako do swojego brata, jako do człowieka.
Dodirnuo.
Dotknął go.
To je moć.
I to jest bardzo mocne.
Bez obzira što Isus krši židovski zakon, krši ga jer je na djelu ljubav.
Bez względu na to, że Jezus łamie prawo żydowskie, łamie dlatego, że działa tu miłość.
I to je zapravo najvažniji zakon.
I to jest najważniejsze prawo, prawo miłości.
Zakon ljubavi. Istinska ljubav ne poznaje granice.
Ta prawdziwa miłość nie zna granic.
Nikakve zakone, nikakve nacionalnosti.
Nie ma tu żadnych praw, żadnych narodowości. Miłość.
Ima li danas gube? Ima.
Czy jest dziś trąd?
Također ta guba, ali je danas ta guba izlječiva, lako se liječi.
Tak, istnieje również, ale ten dzisiejszy trąd jest uleczalny,
Međutim, sad, kad sam govorio kako je guba zarazna, jel, vjerujem da smo svi pomislili na onu našu gubu kojoj živimo već godinu dana.
jeżeli jest leczony. Ale gdy mówiłem o tym, że trąd jest chorobą zakaźną, to wierzę, że wszyscy pomyśleliśmy o tym naszym trądzie, w którym żyjemy już przez rok.
Dakle, taj korona virus koji je posijan po cijelom svijetu, zapravo posijan je jedan strah koji je obuzeo srca ljudi.
Więc ta korona, wirus, który jest zasiany na całym świecie, właściwie jest zasiany ten jeden lęk, który ogarnął serca ludzi i ten lęk prawdziwie prędkością świata rozprzestrzenia się.
I taj strah se stvarno brzinom svjetlosti proširio. Još smo u tom strahu, međutim,
Jesteśmy jeszcze w tym lęku, ale nie musimy się bać, nie musimy się bać tego trądu.
ne trebamo se mi te gube sačuvati, ali ne bojati, jer kroz povijest bilo je raznoraznih pandemija, dolazile su i prolazile, tako će proći i ova.
Musimy uważać, ale nie bać się, ponieważ w historii było wiele różnych pandemii, pojawiały się i znikały, tak i ta minie.
Ima li danas te gube koja je zapravo neizlječiva, koja je uvijek prisutna?
Czy dziś jest taki trąd, który jest nieuleczalny, który zawsze jest obecny?
Sama pomisao na nešto neizlječivo,
Myśl o czymś nieuleczalnym, niestety to od razu pomyślimy o wielu osobach, które umierają na choroby nieuleczalne, różnego rodzaju raki
nažalost, odmah pomislimo na mnoge ljude koji umiru od neizlječivih bolesti, raznih karcinoma, tumora, drugih neizlječivih bolesti.
i inne choroby.
Bez obzira što je medicina napredovala,
Ze względu na to, że medycyna postępuje, człowiek po prostu boi się pójść do lekarza, dlatego że gdzieś oczekujemy, boimy się, że będzie to co najgorsze.
čovjeka je jednostavno strah otići liječniku jer negdje očekujemo, bojimo se, bit će ono najgore. Ali Postoje i druge bolesti, bolesti našega duha, koje uništavaju ne samo mene, nego i moju obitelj.
Ale istnieją również inne choroby, choroby naszego ducha, które niszczą nie tylko mnie, niszczą również moją rodzinę.
Samo kad zamislimo koliko ima ljudi
Pomyślmy, ile jest osób, które są uzależnione od hazardu,
koji su ovisni o kocki, o kladionicama,
od zakładów sportowych, tych, którzy są uzależnieni na przykład od alkoholu.
koliko ima ljudi koji su ovisni o raznim porocima, o alkoholu. Ne samo oni, nego to je jedna zaraza, jedan teret, jedan križ cijele obitelji.
To jest jeden ciężar, jedna choroba, krzyż całej rodziny.
Nažalost, moderna zla su danas postala pa na neki način tako normalna i bezopasna.
Niestety te nowoczesne zła dziś stały się w pewien sposób czymś normalnym, wcale nie niebezpiecznym.
Jer mediji su toliko jaki da mogu i najzdravijeg čovjeka proglasiti gubavcem, gubavca proglase zdravim.
Media są tak mocne, że najbardziej zdrowego człowieka mogą ogłosić trędowatym, a
Što je nažalost mi mnogi tome i povjerujemo.
o trędowatym powiedzieć, że jest chory. I niestety wielu z nas w to wierzy.
Ima li u meni neizlječivo?
Czy we mnie jest to, co nie uzdrawia, niemożliwe do uzdrowienia?
Ima li u meni gube? Ima li u meni onoga nepopravljivoga?
Czy jest we mnie jakiś trąd?
Jesam li ja možda sklon
Czy może jestem skłonny do osądzania, sortowania ludzi?
osudi, sortiranju ljudi? Ovi su za mene dobri, ovi su loši, ovima ću pomoći, ovima neću.
Te są dobrzy, ci są dobrzy, ci są źli, tym pomogę, tamtym nie pomogę.
Imam li ja u sebi onih svojih svakodnevnih, svetih grijeha
Czy mam w sobie te codzienne, tak święte grzechy, których nie chcę się pozbyć?
kojih se i ne želim čak riješiti? Je li grijeh guba?
Czy grzech jest trądem?
Je li loša navika?
Czy złe przyzwyczajenia są trądem?
Je li psovanje guba?
Czy bluźnierstwa są trądem?
Ako nekoga mrzim
Jeżeli kogoś nienawidzę, czy jestem zazdrosny wobec kogoś, kogoś może z rodziny, czy to jest trąd?
ili sam na nekoga zavidan, ljubomoran unutar obitelji, je li to guba? Ako sam neumjeren u bilo čemu, je li to guba?
Jeżeli jestem nieumiarkowany w czymkolwiek, czy to jest trąd?
Ako mogu pomoći, a ne pomognem, jesam li nečist?
Jeżeli mogę pomóc, a nie pomagam, czy jestem nieczysty?
Ovaj susret između gubavca i Isusa, to jedno čišćenje,
To spotkanie trędowatego i Jezusa to pewne oczyszczenie.
iskreno, ovo naše Međugorje me podsjeća na taj susret.
To nasze Medjugorje przypomina mi to spotkanie.
U Međugorju su Mnogi baš
W Medjugorju wielu, właśnie w tym miejscu, wielu przyszło do tego miejsca, przyszło nieczystych, przyszli ci, którzy znaleźli się na dnie dnów w ludzkim
Mnogi iz Međugorja vratili
cierpieniu, ale z Medjugorja wrócili oczyszczeni, wyleczeni.
Samo pomislimo
Gdy tylko pomyślimy,
se ljudi ovdje
jak wiele osób właśnie tu obmyło się przez sakrament pojednania, ilu zjednoczyło się z Bogiem. Czyż to nie są te spotkania, łaskawe spotkania Boga i człowieka?
Poput ovoga gubavca nisu
Wielu, jak ten trędowaty, nie potrafili ukryć tej radości, którą poczuli na tej świętej powierzchni i później dawali świadectwo o Medjugorju na całym świecie, tak jak ten trędowaty. I dlatego
sestre,
o Medjugorju
Bog koji se
zaczęto słyszeć. Bóg objawił się w Jezusie Chrystusie. Każdego człowieka kocha i przyjmuje tak samo.
život podario.
Gdyby tak nie było, to by nie podarował życia.
Bog nas je
A oprócz tego Bóg stworzył nas na swój obraz i podobieństwo.
ni sličan
Nikt nie ma nikogo podobnego do Ciebie. Jesteś wyjątkowy, niepowtarzalny. Jesteś bezcenny, jesteś oryginałem.
Bez obzira na sve,
Bez względu na wszystko, Bóg nigdy nie osądza człowieka. Osądza w nas grzech i zło, ale nigdy człowieka. Zawsze daje nam nową szansę, nową okazję. I dlatego,
ozdraviti,
czy my chcemy być uzdrowieni, czy chcemy pozbyć się trądu, tak jak ten trędowaty, musimy wrócić, musimy uczynić ten pierwszy krok w stronę Boga.
moramo vratiti se upravo kao On
Zwrócić się właśnie tak jak On i powiedzieć: Jezu, chcę być uzdrowiony i Ty możesz mnie uleczyć, jeżeli chcesz.
ozdraviti. Ti me možeš izliječiti.
Ale Jezu, pragnę być uzdrowionym, pragnę się nawrócić. Te słowa muszą być głębokimi słowami, pokornymi słowami, nie
Svih nas
jakimś takim wypowiedzeniem, zwykłym wypowiedzeniem słów. Musimy stać za tymi słowami. Nie możemy to powtarzać w sposób automatyczny, ciągły, tak jak czynią to poganie.
živimo ovaj svoj
I dopóki żyjemy tym naszym życiem, to zwracajmy się do naszego Boga Prośmy Boga, aby Bóg oświecił nam drogę, oświecił umysł, abyśmy wykorzystywali całe nasze siły, wszystkie te dary, które Bóg nam podarował.
i molimo Da nam Bog rasvijetli put, rasvijetli um, da koristimo sve svoje snage, sve svoje darove koje nam je Bog podario. Kad vidimo samo čovjekovo tijelo, ima na stotine, tisuće tih mišića, kostiju.
Gdy widzimy ciało człowieka, są setki, tysiące tych mięśni, kości.
Mi smo toliko elastični, stotinu možemo napraviti performansa, figura sa svojim tijelom.
Jesteśmy tak bardzo elastyczni. Ile figur możemy uczynić swoim ciałem, więc możemy walczyć.
Mi smo stvoreni da budemo borci, da se borimo. Kad panemo, da onda ustanemo.
Gdy upadniemy, możemy powstać.
Uvijek ćemo padati, ali Bog je uvijek tu.
Zawsze będziemy upadać, ale Bóg zawsze tu jest.
Njegove su ruke ispružene prema nama.
Jego ręce są wyciągnięte w naszą stronę i dlatego należy zawsze podnosić się.
I zato trebamo uvijek ustati. Zahvaljujmo Bogu na svemu. Bilo da smo zdravi ili bolesni, u bilo kojem pogledu.
Za wszystko dziękujmy Bogu, czy wtedy, gdy jesteśmy zdrowi, czy chorzy.
Kad molimo Boga, recimo, poput ovoga gubalca, Isuse, ako hoćeš, možeš me ozdraviti, ako nećeš, hvala ti opet.
Gdy prosimy Boga, powiedzmy tak jak ten trędowaty: Jezu, jeśli zechcesz, możesz mnie uzdrowić.
Daj da upravo u toj patnji ozdravim, da budem još više žedan tebe.
Jeżeli nie, to też Ci dziękuję. Spraw, abym w tym cierpieniu uzdrowił, abym jeszcze bardziej pragnął Ciebie.
I završimo ovo svoje promišljanje, evo, teško nam je, pomozi nam, ali još više, Isuse, ne molim te toliko da me oslobodiš bolesti koja me satiče i patnje i križa, nego te, Isuse, molim, nemoj me napustiti u mojoj patnji, pod mojim križem, u mome svakodnevnom životu.
I zakończmy te nasze rozważania. Jest nam ciężko, dopomóż nam, ale Jezu, nie proszę Cię tak bardzo o to, żebyś uzdrowił mnie od choroby, cierpienia krzyża, lecz Jezu, proszę Cię, nie opuszczaj mnie w moim cierpieniu, pod moim krzyżem, w moim życiu codziennym. Amen.
Vjerujem u jednoga Boga,
Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca